Jeśli myślisz, że trening siłowy jest tylko po to, żeby dobrze wyglądać, to prawdopodobnie właśnie teraz tracisz rezerwę mózgową. Demencja i choroba Parkinsona nie zaczynają się w wieku 70 lat. One zaczynają się dzisiaj. W tym filmie pokażę Ci czarno na białym, na poziomie biologii i badań naukowych, dlaczego trening siłowy chroni mózg, a brak ruchu przyspiesza jego degenerację. Bez motywacji, bez bajek, tylko fizjologia. W tym filmie będziemy się opierać tylko o naukę, żadnych dziwnych teorii czy wysnutych z internetu fantazji. Będziemy patrzeć tylko pod kątem naukowym, a na końcu filmu będzie bibliografia, z której można zaczerpnąć informacje, skąd pozyskałem tą wiedzę, jakie jest źródło tej wiedzy, czy badania naukowe, które potwierdzają to, o czym tutaj będę dzisiaj mówił. Neurodegeneracja to nie jest zapominanie. To proces biologiczny, utrata neuronów, spadek neuroplastyczności, uszkodzenie mitochondriów i przewlekły stan zapalny mózgu. Jeśli ten proces trwa latami, mózg traci zdolności adaptacji. I właśnie w tym jest problem, że gdy nie trenujemy, gdy nie mamy dużej aktywności, jakiejkolwiek aktywności fizycznej w ciągu dnia, no to będziemy tracić te adaptacje, które pozwalają na to, żeby ta pamięć była długa, żeby te choroby neurodegeneracyjne nie powstawały i będziemy tracić umiejętność tego, żeby właśnie temu zapobiegać. Dlatego, że trening siłowy to nie jest tylko fizyczność, ale to jest też budowanie połączeń nerwowych. A jeżeli nie budujemy nowych połączeń nerwowych, no to tracimy, jeżeli tracimy stare połączenia nerwowe, a nowe nie są dobudowywane, wtedy tracimy większość połączeń nerwowych, przez co właśnie nasz mózg jest słabszy, co prowadzi nas do tych chorób. Neurodegradacja to nie jest zapominanie. To jest proces biologiczny. Utrata neuronów, spadek neuroplastyczności, uszkadzanie mitochondriów i przewlekły stan zapalny mózgu. Jeśli ten proces trwa latami, mózg traci zdolności do adaptacji. I tutaj wchodzi trening siłowy. Nie jako sport, nie jako forma, ale jako sygnał biologiczny, który uruchamia konkretne mechanizmy ochronne mózgu. Mięsień to nie tylko aparat ruchu, mięsień to narząd endokrynny. Podczas treningu wydzielają się mikrony i czynniki wzrostowe, które komunikują się bezpośrednio z mózgiem. BDNF to jedno z najważniejszych białek dla mózgu. Odpowiada za neuroplastyczność, uczenie się, pamięć i przeżycie neuronów. Trening siłowy zwiększa ekspozycję BDNF. Brak ruchu ją obniża. IGF-1 to kolejny kluczowy mechanizm. Przenika barierę krew-mózg, stymuluje neurogenezę i działa neuroprotekcyjnie.
Jednym z najsilniejszych bodźców do tego wzrostu jest właśnie trening oporowy. Hipokamp odpowiada za pamięć i orientację. Jedna z pierwszych struktur, które degenerują się w demencji. Badania pokazują, że aktywność fizyczna spowalnia jego zanik i poprawia funkcje poznawcze, nawet u osób 60+. Choroby neurodegeneracyjne to przewlekły stan zapalny mózgu. Trening siłowy obniża TNF-alfa, CRP i stres oksydacyjny, poprawiając funkcję mitochondriów neuronów. Mniej zapalenia równa się wolniejsza degeneracja. Osoby aktywne fizycznie mają niższe ryzyko choroby Parkinsona i wolniejszą progresję objawów. Mechanizm? Ochrona neuronów dopaminergicznych i lepsze środowisko metaboliczne mózgu. W demencji trening nie jest lekiem, ale jest hamulcem biologicznym. Spowalnia spadek funkcji poznawczych i zwiększa tzw. rezerwę mózgową. Nie chodzi o kardio na bieżni. Najlepsze efekty daje trening siłowy 2-3 razy w tygodniu, ćwiczenia wielostawowe, progresja obciążenia i konsekwencja przez lata. Jeśli nie trenujesz siłowo, nie tylko tracisz mięśnie, tracisz rezerwę mózgową, która zdecyduje, kim będziesz za 20-30 lat. To nie motywacja, to fizjologia. Wszystko, co powiedziałem w tym materiale, opiera się na badaniach naukowych. Źródła zostawiam na ekranie. Jeżeli ty też nie chcesz, tak jak ja i wiele innych osób, myślę, że nikt by nie chciał zachorować w przyszłości na choroby starcze typu demencja, Alzheimer czy tego typu rzeczy, które powodują choroby neurodegeneracyjne, zacznij się ruszać. To, że ty przeczytasz milion książek w ciągu życia, ale nie zrobisz ani jednego treningu, nie uchroni cię przed tym, że nie zachorujesz na takie choroby. Wiele razy spotykałem się z ludźmi, którzy byli bardzo wykształceni, ale w życiu nie robili fizycznie za dużo nic i niestety borykają się teraz lub już nie ma ich na tym świecie, a borykali się z takimi chorobami, gdzie tak naprawdę tego człowieka, który był kiedyś w tym ciele, już dawno nie było, zostało tylko ciało, które się męczy na tym świecie. Także zastanów się dwa razy nad tym, czy trening to jest tylko po to, żeby iść sobie pomachać czymkolwiek na siłowni, czy naprawdę zrobić porządny trening oparty o nauce, po to, aby za 20-30 lat być zdrowym, mieć światłość umysłu, rozpoznawać swoją rodzinę, swoich bliskich, a co najważniejsze, żeby te życie w późniejszych latach po prostu było lepsze, lżejsze i przyjemniejsze. Bo tego nie zrobi nikt za ciebie. Nie ma na to tabletki, nie ma na to zastrzyku, nie ma na to lekarstwa na choroby, które postępują z czasem. To, co robisz dzisiaj, będzie wpływało na to, jakim człowiekiem będziesz w przyszłości. Pamiętaj o tym i zastanów się dwa razy, czy warto.